Cześć, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować trzy komiksy z Batmanem, dwie antologie, jedną skupioną na konkretnym artyście, a drugą nazwijmy to typową, a także pojedynek Mrocznego Rycerza z Wielkim Złym Wilkiem. Dlaczego akurat te albumy w jednym miejscu? Odpowiedź jest prosta. Nie wiem. Zacznijmy może od komiksu w języku polskim, opublikowanym przez wydawnictwo Egmont, czyli Batman Ego i inne opowieści. Omawiany album opiera się na amerykańskim zbiorze, również w wersji deluxe, wydanym w 2017 roku w USA, niestety już po śmierci tytułowego twórcy. Cooke znany jest w naszym kraju choćby za sprawą rewelacyjnej Nowej Granicy, która jest, nie lubię tego określenia, listem miłosnym do bohaterów DC. Oprócz tego kojarzyć go możemy z ilustracji przygód Catwoman do scenariusza Eda Brubakera, a także z adaptacji sensacyjnej prozy Richarda Starka pod tytułem Parker. Dostajemy oczywiście tutaj powiększony format twardookładkowy z obwolutą, pod którą standardowo znajdziemy wytłaczany napis na czarnym tle. Rozumiem, że szata graficzna pozycji z segmentu Deluxe musiała zostać zachowana, ale szkoda jednak, że nie zdecydowano się tutaj użyć wytłaczonego rysunku z amerykańskiej wersji, który akurat jest taki sam jak pod obwolutą mojego starszego wydania z 2007 roku. Wolumin zawiera 8 opowieści niejednolitej długości, czasem Cooke jest scenarzystą, czasem tylko rysownikiem, a czasem pełni obie te funkcje. Tytułowe Ego jest jego pierwszą autorską pracą dla wydawnictwa DC. O tym komiksie wydanym już lata temu w Polsce można było słyszeć w kontekście inspiracji reżysera Matta Reevesa do The Batman. Na omówienie dokładnie tej historii poświęciliśmy nieco czasu w naszym podcaście. Od siebie dodam, że bardzo lubię tę opowieść, która skupia się na psychice Bruce'a Wayne'a. Wspomniane inspiracje w nowym filmie widać w niektórych momentach. Niektórym potencjalnym kupcom będzie z pewnością przeszkadzać powtórka zawartości, bowiem 6 z 8 przedrukowanych tutaj historii było już u nas w kraju publikowane w tej czy w innej formie. Część z Harley Quinn pochodzi jeszcze z czasów nowego DC Comics, randkę nietoperza z kotką widzieliśmy już w legendach Tima Sale'a od wydawnictwa Mucha Comics. Dwie króciutkie nowelki pochodzą z antologii Batman Black and White, a Wielki Skok Seliny dostępny jest w osobnym tomie przygód Catwoman z DC Deluxe, a także w kolekcjach wydawnictwa Eaglemoss. Czy aż tak dużo zdublowanego materiału to wada? Pamiętajmy, że cały czas dochodzą przecież nowi czytelnicy sztuki komiksu, inni ociągają się z zakupami, więc dla takich osób ten album to dobra okazja do poznania twórczości Cooke'a. Zawarte historie są świetne, jedne zrobione całkiem na poważnie, drugie jako akcyjniak z pościgami, strzelaninami, a jeszcze inne trochę z jajem, jak na przykład one-shot przedstawiający crossover Batmana ze Spiritem, który mamy <laughs> przyjemność poznać pierwszy raz w języku polskim.
Druga nowa treść to historia, którą obok Ego cenię sobie najbardziej w tym zbiorze. Déjà Vu to reinterpretacja oraz, można chyba tak powiedzieć, remake klasycznego komiksu pierwotnie opublikowanego w Detective Comics numer 439 z roku 1974. Klimatyczny i przyziemny motyw z niecodziennie poprowadzoną kwestią dialogów Batmana, moim zdaniem bardzo dobra, choć krótka rzecz. O tej opowieści, a także o wszystkich pozostałych Darwyn Cooke opowiada różne anegdotki, ciekawostki w posłowiu na końcu albumu. Posłowiu, które w moim starszym, uboższym wydaniu było wstępem. W nowszej edycji przesunięto je na koniec, a kilka słów na początku dopisała Amanda Conner. Zmiana zdecydowanie na lepsze, do tego dostajemy sporo okładek alternatywnych wykonanych przez Cooka oraz kolejne posłowie autorstwa Kamila Śmiałkowskiego. A gdyby ktoś miał jeszcze mało prac Cooka, to pozwolę sobie przy okazji polecić amerykański album DC Comics The Art of Darwyn Cooke. To ponad 400 stron grafik, pin-upów oraz krótszych komiksów dla wydawnictwa DC. Wszystko ładnie ułożone chronologicznie, dzięki temu widzimy rozwój talentu omawianego autora. Znajdziemy tutaj takie ciekawostki jak wysłana do wydawnictwa próbka komiksowa, którą Darwyn stworzył w wieku 20 lat, historia z Green Lanternem do scenariusza Jeffa Johnsa lub na przykład krótka opowieść z Supermanem pióra Stana Lee. Podsumowując, Batman Ego i inne opowieści to dobrze wydany, ciekawy album dla wielbicieli przede wszystkim stylu Darwyna Cooka, a także dla tych, którzy są zainteresowani poznaniem prac tego legendarnego już scenarzysty i rysownika. Na zakończenie wspomnę o jednej kwestii, którą w swoim podcaście opowiadał kiedyś Chuck Dixon. Otóż Cooke przyszedł kiedyś do DC z pomysłem stworzenia serii komiksowej z Wonder Woman, przeznaczonej dla młodszych czytelników. Wydawnictwo odrzuciło pomysł, twierdząc, iż nie są zainteresowani taką grupą odbiorców. Nie dość, że mieliśmy <laughs> szansę otrzymać kolejny potencjalnie dobry komiks autorstwa Cooka, to jeszcze jakoś dziwnie się na to teraz patrzy, gdy na rynku widzimy wysyp powieści graficznych 13+ i tym podobnych rzeczy. Wiele się zmieniło w branży, czy może Cooke wyprzedzał swoje czasy? Drugi album, który chciałbym dzisiaj zaprezentować, to Batman 80 Years of the Bat Family, który okazał się dla mnie pozytywnym zaskoczeniem. Mamy tutaj 400 stron w miękkiej okładce. Album ukazał się w Stanach Zjednoczonych w październiku 2020 roku, ale nie przykuł wtedy specjalnie mojej uwagi. Kto mniej więcej orientuje się w rynku amerykańskim, ten wie, że tego typu wydania okolicznościowe to zwykle składanki różnych przełomowych zeszytów, często ze złotej lub srebrnej ery uniwersum DC, które czyta się dzisiaj raczej kiepsko. Są również i współczesne historie, ale często dopiero pod koniec tomu. Tak też sądziłem, że będzie i w tym przypadku. Spodziewałem się najpewniej debiutu Cudownego Chłopca, pierwszego pojawienia się Batgirl, czy opowieści pokroju Robin Dies at Dawn, czy czegoś podobnego, bo na to się zapowiadało, prawda?
Tak.
Otóż nie.
I stąd moje pozytywne zaskoczenie, gdyż wszystkie historie zawarte w tym tomie ukazały się w 2020 roku jako osobne, grube zeszyty i zostały specjalnie napisane na potrzeby 80-lecia powstania najbliższych postaci z otoczenia Mrocznego Rycerza. No właśnie, postaci, a nie rodziny, bo osobny segment dostał tutaj także i Joker, ale może od początku. Ten album to nic innego jak antologia krótkich historii napisanych i narysowanych przez różnych pisarzy i artystów. Za dużo ich jest, żeby wymienić wszystkich, ale na liście płac znajdziemy m.in. po stronie scenarzystów Marva Wolfmana, Chucka Dixona, Toma Taylora, Paula Diniego, a po stronie rysowników Michaela Janina, Eduardo Risso, Joka czy Dustina Nguena. Jest jeszcze sporo nazwisk, których czytelnik komiksów z Batmanem z łatwością rozpozna. Pod kątem edytorskim ten tom to coś w stylu naszego polskiego wydania Detective Comics 1000, którego prezentację znajdziecie także na kanale. Nawiasem mówiąc, zawartość tysięcznego numeru Detective również znajduje się w omawianym albumie, a więc jeśli ktoś być <laughs> może zastanawiał się jeszcze nad kupnem jubileuszowego wydania Detective, to polecam sięgnąć raczej po tę pozycję. Dostaniecie to samo co w polskim wydaniu, plus dużo więcej. Poza tym dostajemy tutaj trzy 100-stronicowe specjalne zeszyty Anniversary Super Spectacular poświęcone odpowiednio Robinowi, Jokerowi oraz Catwoman. W całym albumie mamy w sumie aż 43 opowiadania plus dodatkowe grafiki. Całkiem sporo. Moim zdaniem zazwyczaj z takich antologii wychodzi coś dobrego i tym razem nie jest inaczej. Często na tych kilku stronach uchwycona jest esencja danej postaci lepiej niż w epickich eventach. Zdecydowana większość przedstawionych fabuł prezentuje naprawdę solidny poziom, jest także i kilka perełek. Zazwyczaj stronię od takich rzeczy, ale nawet segment z Robinem mi się podobał. Twórcy nie są ograniczeni aktualnie obowiązującym kontinuum i w zasadzie mogą pisać o czym chcą. Dowód? Która z trzech wymienionych teraz historii jest prawdziwa, a pozostałe zmyśliłem. A. W Gotham ląduje UFO i tylko Catwoman jest w stanie pokonać kosmitów chcących przejąć świat. Po dokonaniu tego bohaterskiego czynu Selina odlatuje statkiem kosmicznym do Paryża. B. Jokerowi nudzi się w Gotham, więc postanawia dołączyć do tak zwanego Korpusu Gołębi, zajmującego się misjami bez użycia śmiercionośnej siły. Zostaje oczywiście przyjęty. C. Selina i Bruce spodziewają się dziecka, jednak nie przeszkadza to Catwoman cały czas wspomagać Batmana w walce ze zbrodnią. Biega po dachach z brzuchem w 9. miesiącu ciąży i pierze przestępców po pyskach. Poprawna odpowiedź to wszystkie trzy są prawdziwe i to właśnie jest wolna ręka od edytorskich kajdan. Ale spokojnie, tego typu za przeproszeniem jajec nie ma za dużo i są tylko miłą odskocznią. Większość opowiadań utrzymana jest w poważnym tonie. Ten album to dla mnie nauczka, żeby nie oceniać książki po przysłowiowej okładce, jednak wczytywać się w opisy zawartości. Dobra pozycja dla lubiących Batmanowe antologie.
Trzeci komiks to Batman vs. Bigby, a Wolf in Gotham, sześcioczęściowa miniseria, która w postaci wydania zbiorczego miała premierę w maju 2022 roku. Twórca baśni Bill Willingham powraca do stworzonych przez siebie postaci, a także do świata Batmana, z którym miał wcześniej do czynienia, chociażby za sprawą serii Robin, do której pisał scenariusz w pierwszej połowie lat 2000. Już od dawna nie jestem specjalnym entuzjastą takich crossoverów. Wiadomo, że słowo versus jest trochę na pokaz, a tytułowi bohaterowie po pierwszych sprzeczkach zawsze będą żyli długo i szczęśliwie. Byłem za to dużym fanem serii Baśnia, a przynajmniej przez 14 tomów i pierwszy duży story arc z tajemniczym adwersarzem. Zatem sięgnąłem po ten album z ochotą, ale moim zdaniem nie zapisze się on niestety złotymi zgłoskami w historii crossoverów. Fabuła oparta jest na poszukiwaniu pewnej bardzo potężnej księgi, która trafiła do Gotham ze świata baśniowców. Jej śladami podąża Bigby Wilk, tym samym przyciągając swoimi działaniami uwagę samego Mrocznego Rycerza. Panowie naturalnie nie przypadają sobie do gustu. Historia należy do imprintu Black Label, czyli w teorii scenarzysta mógł sobie pozwolić na jakieś zmiany w mitologii Batmana. Tą zmianą jest coś, co nazwałem fabryką Robinów. Nie będę tutaj może wchodził w szczegóły, ale w Gotham według Billa Willinghama cudownych chłopców jest całkiem sporo i o zgrozo <laughs> cały czas dochodzą nowi. Nie spodobała mi się ta innowacja. Komiks w przeciwieństwie na przykład do crossoveru z Żółwiami Ninja przeczytałem bez większych przestojów. Przy lekturze trzymały mnie dwa elementy. Interesujący oraz pasujący do klimatu główny przeciwnik, Bookworm, który, jeśli dobrze kojarzę, wyciągnięty został z odmętów Batmanowego serialu z 1966 roku. Bookworm nie jest tym, za kogo się podaje, a scenarzysta potrafił zaciekawić mnie tajemnicą prawdziwej tożsamości złoczyńcy. Drugi element to oprawa graficzna Briana Levela, z którą chyba spotykam się po raz pierwszy. Ilustrator co chwilę raczy nas niekonwencjonalnymi układami plansz oraz paneli, a to jest coś, co zawsze sobie cenię. Dla przykładu tutaj scena dziejąca się na gotamskim komisariacie. Kadry ułożone są w litery GCPD. Innym przykładem zabawy kompozycją jest przedstawienie akcji w formie ksiąg, tak jak widzimy na załączonym obrazku. Ciekawym detalem artysty jest jeszcze sposób wykonania kostiumu nietoperza. Widzimy tutaj wyraźnie zarysowany zamek błyskawiczny na klatce piersiowej, szczegół, który rzadko występuje raczej w komiksach. Generalnie mimo zalet, które wymieniłem, komiks należy do tych przeciętnych i nie wychodzi poza utarte schematy. Jest dokładnie tym, czym się spodziewałem. Dodatkowo album skierowany jest raczej do fanów baśniowców, którzy przy okazji lubią Batmana, a nie odwrotnie. Dlatego polecałbym go tylko zagorzałym fanom baśni, którzy z utęsknieniem wypatrują okazji powrotu do świata wykreowanego przez Billa Willinghama. Dzięki za uwagę.